Czy uda mi się coś znaleźć. O,
Maerum, znani także jako Syreni, Syrenowie, lud morza. Niedużo.
już skończyłaś?
Jeszcze jedna książka nam została.
O, Boże.
Chyba właśnie ta, która tak naprawdę porusza akcję do przodu. <laughs>
Czy mogłabym przejrzeć kilka innych ksiąg?
No, oczywiście.
Szukam pewnych informacji, a...
Nie szkodzi.
To. Czy macie jakieś księgi o latających ludziach?
Czy macie jakieś księgi o latających ludziach, którzy obserwują świat i opowiadają historię?
Skrzydlaci gawędziarze. Zobaczę, czy uda mi się coś znaleźć. Poczekaj.
Czekamy, jesteśmy cierpliwi.
O,
O.
Wyspa Alezja w pobliżu atolu Bristan. Może powinnam spróbować się tam dostać.
No właśnie. Tutaj się dowiadujemy, że Alatieni, skrzydlaty lud, ostatnio jest ich coraz mniej, a ich umiejętność lotu na długich dystansach coraz bardziej zanikała. Alatieni są znani z tego, że pamiętają i opowiadają historie, które powstały na długo przed pojawieniem się ludzi, ale i te dotyczące ostatnich wydarzeń. Największe znane plemię Alatienów, z którym od czasu do czasu kontaktują się kupcy, mieszka na wyspie Alezja na atolu Bristan. No i właśnie tam się spróbujemy dostać. <laughs> To oczywiście nie jest proste.
już skończyłaś?
Co tam naskrobałaś? Kto z poznanych ludzi ma statek? No, jak myślicie? <laughs> Tak. Szkoda, że nie było tej książki jednej. Nie wiem dlaczego. A raz się pojawia, raz nie. Dobra. Idziemy do gościa, który ma statek. <laughs>
To Horatio Nebewaj, kapitan. Jak tam zdrowie?
Tak naprawdę wcale cię to nie obchodzi.
No cóż.
Czy wiesz, gdzie leży Alezja?
Raj wakacyjny pradawnych Dolmarii? Oczywiście.
Jak się tam dostać?
Wyspa leży w pobliżu atolu Bristan, ale statki z Markurii rzadko pływają bezpośrednio do Bristan.
Możesz mnie zabrać na swoim statku do Gin?
Pomysł masz całkiem niezły, ale będą z nim trzy problemy. Po pierwsze, nie ma wiatru, więc nie możemy pożeglować na południe. Po drugie, kilka tygodni temu straciłem nawigatora i jeszcze nie znalazłem nikogo, kto by go zastąpił. A po trzecie, jesteś kobietą, a na pokład Białego Smoka kobiet nie wpuszczamy.
Czy to podejście nie jest czasem trochę seksistowskie?
Właśnie seks mnie w tym martwi, zwłaszcza że przez miesiąc byłabyś jedyną kobietą na statku pełnym mężczyzn.
Nie chodziło mi o seks, tylko o dyskryminację.
Jestem żeglarzem, dziewczyno. Czego ode mnie oczekujesz? Dobrych manier w łóżku?
<laughs> No cóż, brzmi to trochę niebezpiecznie. <laughs>
Ale naprawdę bardzo mi zależy, żebyś mnie zabrał do Gin.
Wybacz, nic z tego.
I mamy problem.
Do widzenia.
Najważniejszy i najgłówniejszy problem z tego wszystkiego, że on nie chce zabrać na pokład kobiety. Więc musimy się jakoś tam wcisnąć. Choćby na siłę. <laughs>
Witaj ponownie, starcze.
A, to ty.
Wiesz coś o Alezji?
A no, kto nie słyszał o tej przerażającej wyspie?
Jest przerażająca. Dlaczego?
Bo tam mieszkają kanibale.
Się przyczepił.
Pewnie nie wiesz nic o Alezji, prawda?
A nie wiem.
Nie wiesz może, jak można się zabrać na statek płynący na południe?
A no, za pieniądze można zrobić wszystko, jak mawiała moja ukochana żona. <laughs> No i uciekła z bogatym kupcem. Ech, kobiety. Od tego czasu nie zaufałem żadnej, której wcześniej nie zapłaciłem.
Nie mam zbyt dużo pieniędzy.
No to masz problem.
No.
Chyba
Chyba, że co?
Potrzebuję pieniędzy, żeby wsiąść na statek, chyba że...
że powołam się na dług wdzięczności i poproszę kapitana Horacio Nebeweja, który wypływa do GN, jak tylko zerwie się wiatr.
Jaki dług wdzięczności?
Ach, to stare czasy. Kiedyś, kiedy jeszcze byłem jego kapitanem, wyświadczyłem mu przysługę.
A czy poprosiłbyś kapitana Nebewaja, gdybym odzyskała dla ciebie twojego ptaka?
Ano, wszystko bym zrobił, żeby tylko odzyskać swojego przyjaciela. Umowa stoi.
Dobrze. Więc musimy odzyskać jego ptaka, żeby się dostać na statek.
Do zobaczenia.
<laughs> Jak wcześniej nie umrę.
<laughs> Dobra. Co tu? Stary żeglarz na przystani zgodził się mi pomóc w dostaniu się na pokład Białego Smoka, który płynie na południe, jeśli odzyskam dla niego jego ptaka. Przecież to nie może być takie trudne. Ciągle się zastanawiam, czy temu staruszkowi naprawdę zależy na tym ptaku, biorąc pod uwagę to, że zastawił go w grze w kubki. Ale zaraz, zaraz. A co mnie to obchodzi? <laughs> No dobra. Oczywiście April ma rację. <laughs> Ale my i tak musimy iść odzyskać tego ptaka. Na targowisko. Pogadajmy z nim.
Co powiesz na grę w kubki?
W porządku, zaczynajmy.
W porządku, zaczynajmy.
<laughs> Wyłóż tylko kasę, to znaczy postaw coś i gra się rozpocznie.
Tak. Mamy kupę arenów. <laughs> Więc możemy stawiać do woli. No.
Oto moja moneta. A teraz jak mam grać?
Zakrywam monetę jednym z kubków, o, tak. Następnie je mieszam, właśnie tak. Teraz musisz zgadnąć, pod którym kubkiem znajduje się moneta. Jeśli ci się uda, wygrywasz następną monetę. 3 wygrane z rzędu i nagroda będzie twoja.
<laughs> Pamiętam, jak za pierwszym razem strasznie męczyłam się z tymi kubkami, bo wydawało mi się, że muszę jakoś patrzeć, jak te kubki są przemieszczane i odpowiednio trafić, prawda? A tu się trzeba wziąć na sposób. Nie można tego normalnie rozwiązać, bo facet używa tutaj magii. A my nie możemy magii używać, ale mamy za to magnetyczny śrubokręt,
Magnetyczny śrubokręt.
którym możemy trochę poczarować. <laughs>
Hej, ten kubek się poruszył.
No, te inne się nie ruszają.
Nic się nie stało. Nic się nie stało.
Dobra, więc wybieramy ten kubek.
To musi być ten.
To dobry kubek, ale to... Użyłaś magii, prawda? Użyłaś magicznej różdżki.
Terefere. Amulet się nie zaświecił, prawda?
Nie, nie, ale to niemożliwe.
Ponieważ sam pan używa magii. Ponieważ nikt nie może wygrać w pańskiej grze. Na takich jak pan, proszę pana, mówi się hochsztapler.
Co? Jestem oburzony, jestem oburzony!
Nieważne.
O, dużo.
Chcę moją nagrodę.
Nagrodę? Nie dostaje się nagrody za jedną wygraną, a szczególnie za oszustwa, panienko.
Mam wezwać straż miejską? Żądam mojej nagrody.
Ach, na Boga hazardu! Masz, bierz to i zostaw mnie w spokoju.
Co nam to dało?
Kalkulator? Skąd pan go ma?
O, nie wiem. Wygrałem go od jakiegoś faceta, który dostał go od kogoś, kto podobno był w Stark. Jest to znaczy bezcenna pamiątka z tajemniczego i złudnego świata logiki.
To kto?
A teraz, czy możesz zostawić mnie w spokoju? Pozwól zagrać innym, dobrze?
Tak, szczególnie, że tu taki tłum, jakich mało. Mamy kalkulator.
Dziwne. To archaiczny kalkulator. Podobnych używano chyba w czasach elżbietańskich.
No, ale my musimy wygrać tego ptaka.
Nie rozmawiam z tobą, ty oszustko!
Więc najlepiej by było po prostu wymienić się za śrubokręt, który jest naszą magiczną różdżką.
Mogę się z panem zamienić. Moja magiczna różdżka za jedną z pańskich nagród. I zostawię pana w spokoju.
Gdzie tkwi haczyk?
Nie ma haczyka. Dostaje pan moją magiczną różdżkę za jedną z egzotycznych nagród.
Zgoda, niech będzie. Jaką nagrodę wybierasz?
No i chcemy ptaka oczywiście.
Chcę mówiącego ptaka.
Tę obdartą kupę! <laughs> Ależ to doskonały wybór, panienko. Poczekaj chwilę, a zaraz ci go podam. Doskonały wybór. Naprawdę, naprawdę tak uważam.
Tak.
I April upchała naszego ptaka w swojej kieszeni. <laughs>
A więc jesteś ptak, co?
Jak ja jestem... Zaraz, zaraz. Przysłał cię po mnie ten dziadek?
Chyba tak. Mam na imię April.
O bogowie, czy nie ma stąd ucieczki? To znaczy nie lubię siedzieć w klatce, gapią się na mnie hazardziści, dzieci na mnie plują, ale to lepsze niż siedzenie przez cały czas w zamkniętej, cuchnącej skrzyni. Wielkie dzięki za ratunek, April.
Nie ma za co.
Nie, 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 chyba się nie rozumiemy. To sarkazm. Wiesz, co to sarkazm? Mówisz wspólną mową, no nie?
Nie, w sumie nie, mówię po angielsku.
Angielsku? Angielsku! Nie wiem, skąd pochodzisz, paniusiu, ale dziwna jesteś. Chodźmy już, dobra? Wszyscy myślą, że jak są ludźmi, to mogą rozkazywać ptakom. Ale mi zaimponowałaś, o pani.
Wybacz, ale obiecałam staruszkowi, że cię dla niego wygram. Potrzebuję jego pomocy, bardzo.
Tak? A więc co to za bardzo ważna sprawa, że jesteś gotowa poświęcić dla niej szczęście i dobro tego ptaka?
Los dwóch światów, miliardów ludzi oraz równowagi.
Tak? Tak? No to... Ach, nieważne.
Zawsze byłeś ptak. Czy masz jakieś imię?
Nie, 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 nie. Nie zawsze byłem ptak. Moje pełne nazwisko brzmi ten cholerny ptak. Usłyszałem je po raz pierwszy, o ile dobrze pamiętam, gdy miałem 2 tygodnie.
Naprawdę?
Nie. On tylko zamykał mnie w skrzyni i zapominał o mnie. A to równie straszne jak bicie. Uwierz mi.
Przykro mi to słyszeć, ptaku. Wiesz co, gdybyś
Biedny ptaszek.